Cześć, siemano, ja jestem Ghost i jest to kolejny odcinek kariery Lechem Poznań. Mamy dzisiaj dwa spotkania z Zagłębiem w Lidze Polskiej i w pucharach z Pogonią. Potem patrzcie, nawet Manchester City jest na radarze. My sobie oczywiście w tym odcinku dwa spotkania zagramy. Coś tutaj o kontuzja, jakaś loska chyba siedem dni miał, więc na to spotkanie Kopriwiec będzie wychodził wyjątkowo. I gdzie mamy trzeciego bramkarza, gdzieś mi się tu mignął, jest. Będzie musiał tak, tak będziemy musieli zagrać w tym meczu, do którego od razu przechodzimy. I co dalej? Skład widzieliśmy, wszyscy byli gotowi do gry, więc nam nie pozostaje nic innego jak zaczynać to spotkanie. Fajnie, że widzimy chociaż w grze drużyna najbardziej bramkostrzel-, bramkostrzelna to Lech Poznań, bo e, skończyła się runda zasadnicza. Lech Poznań cudem, cudem, tylko i wyłącznie cudem e, awansował, czy raczej udało mu się cudem, fuksem, czymkolwiek to nazwać, zostać w tej grupie mistrzowskiej, bo gdyby nie Wisła i chyba Korona e, sobie też nie postanowiły, że przegrają, no to Lech nie znalazłby się w tej grupie mistrzowskiej. Mamy nawet szansę tam na kwalifikację do pucharów, ale czego my oczekujemy od tego zespołu, który Lecha już nie przypomina z tych najlepszych lat. Jak kiedyś naprawdę mówiło się Lech Poznań, no to drużyny się bały z nami rywalizować, a teraz Lech Poznań no to po prostu jest do grania ekipa i nic na razie z tym się nie zrobi, jak nie będzie jakichś zmian. Niby coś tam ma być, ale to zawsze jest tylko niby i naprawdę jako kibicowi Lecha smutno mi się na to yy, patrzy w ogóle, yy, co się z tym klubem dzieje. My tutaj się bawimy i zobaczymy, jak Zagłębiem nam pójdzie tutaj chociaż w grze. Gytkjaer podchodzi do strzału, Gytkjaer i broni. Jak on ma? Leciewski. Gytkjaer. Tiba. Tiba, uderzenie będzie dobre w bramkę. Golkiper Zagłębia interweniował, musiał interweniować po tym bardzo mocnym uderzeniu e, Tiby. Ale teraz przejęcie, no i musi być kontra zakończona golem. Tak jest, piłka do Murawskiego. Murawski, czy to skończy? Nie skończył tego zbyt pewnie, chyba się poczuliśmy, bo tak dużo zawodników Lecha leciało, ale tutaj stuprocentowa sytuacja zmarnowana, bo uderzenie szło w bramkarza.
Gytkier, ale dobrze poszedł za pi- akcją za piłką. Gytkier idzie na przebój, czy on taki szybki w ogóle w życiu jest tutaj Jóźwiaka, dostanie piłkę, Jóźwiak, musi być bramka, nie, bo jest spalony. Gytkier. Rozciągnięcie do Amarala, Amaral. No i tu powinien być faul, bo yy, atakiem nie była tutaj, yy, na, na atak nie był na piłkę, tylko oczywiście na nogi Amarala. No i rzut karny, no trochę może nas uratuje, bo nie mogliśmy sobie aż do tej pory pozwolić na taką sytuację, po której zdobyliśmy, zdobylibyśmy bramkę. Zobaczymy, bo jeszcze oczywiście jej nie strzeliliśmy. Jeszcze tutaj Gytkier musi pokazać, no ale bramkarze coś jak nie widzą, no to nawet wolą się nie rzucać, bo żeby się nie brudzić, bo i tak strzelam im gola. No Tiba do Frankowskiego, nawet całkiem niezła piłka, Frankowski, Frankowski, no i musiało być teraz skuteczna, skuteczne wykończenie sytuacji bramkowej, no bo tutaj jakby to już nie wpadło, no to naprawdę słabo by było, ale też sobie pozwoliłem pograć w ich polu karnym. Frankowski sekundę temu dopiero co pojawił się na boisku, a Gytkier jeszcze dostał podanie i zawodnicy zdziwieni, co to się dzieje, że Gytkier ładuje piłkę na dwa do zera, bramkę na dwa do zera. No ale tutaj dostaje kolejny prezent od drużyny Zagłębia, no i będzie sytuacja na trzecią bramkę. Gytkier dokończy to, co zaczął, hat-trick Gytkiera, więc tutaj jest, jest pozamiatane. Naprawdę te spotkanie, chociaż w nim przeważaliśmy, no to nie sądziłem, że zdobędziemy aż trzy bramki, ale po wyrzucie z autu piłka trafiła pod nogi Gytkiera, a ten jeszcze się w polu karnym zabawił z dwójką obrońców, no i trzy do zera. Janoszka. O, i tego się tutaj nie spodziewałem. Gol taki na otarcie łez drużyny Zagłębia Lubin. Tuszyński, numer osiemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąta siódma minuta. No zdobywa bramkę na naszym terenie. Już tutaj miałem, myślę, mecz pod kontrolą, a tu no, piłka znów przeszła i nawet ładnie z pierwszego, z pierwszej piłki uderzenie. E, no i nawet niepilnowany był, choć dwójka, trójka zawodników Lecha koło niego się kręciła. trzy jeden.
Frankowski. Frankowski będzie on sam uderzał. No tutaj znów groźna sytuacja po stronie Lecha Poznań. No i bramkarz jak zawsze stara się dobre wrażenie robić i spektakularna interwencja, bo to leciało w bramkę. Sędzia kończy te zawody trzy do jednego, hat-trick Gytkiera zabiera sobie piłkę na pamiątkę, a my dopisujemy kolejne trzy punkty do naszego dorobku. I dobrze, teraz mamy spotkanie właśnie w Pucharze Polski z Pogonią. Runda pierwsza, więc to są już chyba play-offy właśnie. Więc zobaczymy, co z tego wyniknie. Skład, powiem wam, was to pewnie zaskoczy, że wyjdzie <laughs> rezerwowy. Sami jednak widzicie, że są niektórzy zawodnicy nie w pełni sił, a ja i tak skłaniam się ku temu, żeby, żeby dawać szansę innym zawodnikom. Jeszcze tutaj Olkowskiego mi brakuje, mojego ulubionego zawodnika, on może na tej stronie. Innym zawodnikom, którzy nie dostawają szansy, szansy tak jakby to miało miejsce w zwykłych spotkaniach ligowych. Więc Skopriwiec zostaje, bo on tutaj jest w ramach kontuzjowanego Loski, który jeszcze nie jest w pełni, w pełni zdrowy. Może nawet Pleśnierowicz wyjdzie zamiast Janickiego. Tak to zrobimy. Jeszcze sobie tutaj tylko zawodników poprzestawiamy. Patrzcie, nawet ich tutaj Haaland, kurczę, kogo by tu dać? Haaland, Haalandowi się bardziej chyba należy to miejsce w pierwszym składzie. Jovanowicz i tak ustaliliśmy, że, że będzie na wylocie w naszej drużynie. W sumie mogliśmy nawet dwójką napastników wyjść. Może zobaczymy, jak się mecz będzie przebiegał, może w drugiej połowie tu zmienię, ale na razie standardowo taki skład dobrze, dobrze zawsze prosperuje z trójką tutaj w środku pomocników, więc na Pogoń zobaczymy, jak się także, jak się też zachowa. I teraz bramka Drygas, piąta minuta, tracimy gola. Niemiło się zaczyna ten Puchar Polski. Ja oczywiście tutaj nie, że lekceważyłem zawodników Pogoni, wystawiając drugi skład do rywalizacji, tylko po prostu mam takie zasady, że w pucharach zazwyczaj drugi, drugi zespół gra. No tutaj no najwyżej wyskoczył, jeszcze tutaj popychał chyba Wojtkowskiego. A on się sam zresztą przewrócił, miesza o to. No przegrywamy póki co.
Olkowski tutaj z Wojtkowskim sobie ładnie pykają, ale jest piłka do Gajosa. Gajos, musi być bramka, Gajos. O Boże. Co on zrobił? Przeholowałem tutaj z tym siłą uderzenia. Zamysł oczywiście dobry, ale można to było już remisować. Olkowski. No trójka zawodników koło ciebie i nic. Jeszcze podaje piłkę. I, i Drygas mógł sobie drugą bramkę strzelić. No ja nie wiem, o co w tej akcji chodziło. Trzech zawodników było, Haaland chyba, Olkowski, ktoś jeszcze. I jeszcze tak zdo- zdoła oddać. No i kolejna sytuacja po stronie Pogoni. Kopriwiec nawet nie interweniował, chociaż ta piłka jakby się jeszcze dokręcała, no to by mu smyknęła się między yy, przy tym krótkim słupku. Kurczę, dwa do zera. No ja już czasami tracę mowę, jak takie sytuacje widzę, bo bym musiał chyba innych słów używać niż bym chciał. No ale Pogoń tutaj naprawdę robi furorę w, w kolejnej akcji. Przycisnęli mnie. Tutaj Kopriwiec asysta, bo tak wybił pod nogi biegającego zawodnika Pogoni, a ten z pierwszej piłki Drygas oczywiście. Druga brameczka, dwa do zera. No i robi się ciężko. Gajos, Haaland, Gajos, co zrobi Gajos? Gajos uderzy niecelnie. I Majewski. No i tutaj mamy bardzo realistyczną, realistyczny odcinek dzisiaj, bo Lech naprawdę gra tragicznie w tym drugim spotkaniu w dzisiejszym odcinku z Pogonią. Pierwsze Zagłębie, no to fajnie graliśmy, zdobyliśmy bramki i tak dalej, a tutaj no zobaczcie, znów podanie przy wybiciu do tym razem Buksy, no i on ładuje z bliskiej odległości na trzy do zera. No musimy reagować, wprowadzony zostanie na pewno drugi napastnik. Dobra, więc mamy drugą połowę. Tutaj nie ma co już ryzykować, ściągamy jednego obrońcę w zamian za napastnika. Dam szansę temu Jowan-, Jowanowiczowi. Zobaczymy, co on pokaże w tym spotkaniu. Będzie miał swoje pięć minut, a dokładnie czterdzieści pięć minut drugiej połowy. Jeszcze została mi jedna zmiana, bo wszedł jeszcze Jeftić tutaj do środka pola Olkowskiego. Prawdopodobnie jak się w ciągu tam dalej meczu zmecz, zmęczy, no to pewnie wejdzie za niego Mazur, ale na razie tacy zawodnicy zostali zostali właśnie, chociaż czekajcie, tutaj Bartosz może tak na, lew, na lewą stronę czy na prawą, tutaj już się z, zgadzają. Oczywiście to są środkowi obrońcy, ale wolałem zostawić tutaj tych szybszych, takich bocznych obrońców, bo Pleśnierowicz właśnie zszedł yy, zaraz po przerwie. Dobra, lecimy z drugą połową. Frankowski teraz dobrze będzie. Frankowski, jest pierwsza sytuacja i pudło. Kolejne w tym spotkaniu. Jeszcze nie wiadomo, czy tam spalony, ale mniejsza o to. No tutaj Haaland mógł to skończyć, jeszcze te dobicie, gdyby więcej spokoju było. No i tutaj już powinno być więcej graczy Lecha Poznań. Oczywiście teraz Haaland dostaje piłkę, podaje ją do Jovanowicza i Jovanowicz no strzela bramkę, no chyba jednak pokazuje, żebym się zastanowił, halo, żebym, żebym jego nie sprzedawał. No i mamy jakiś comeback pomału, czy tak to możemy nazwać, czy też gol na pocieszenie łez. Wzięliśmy się ostro do roboty i Jovanowicz pokonuje bramkarza Pogoni niczym profesor, więc może rzeczywiście warto mu dawać szansę, ale oczywiście jeszcze mecz trwa, jeszcze przegrywamy. Gajos. Piłka idealna do Frankowskiego. Frankowski będzie wbiegał w pole karne. Frankowski, co zrobi Frankowski? Będzie się kiwał Frankowski, wyłożenie do Jovanowicza i mamy drugą bramkę tego zawodnika. Co tutaj się dzieje? Eufo- euforia na stadionie e, Pogoni. No może nie aż taka, jakbym sobie to wyobrażał, bo oczywiście gramy e, na obcym stadionie i tylko niewiele, e, niewiel-, niewielka garstka kibiców Lecha tam jest, więc taka euforia oczywiście na całym stadionie nie była. Jovanowicz, druga bramka, więc coś jest w tym zawodniku. Chciał tylko dostać szansę, się okazuje. Teraz Haaland, będzie Olkowski do Frankowskiego, czy niepotrzebnie to było? I źle kończymy tą sytuację. Jevtić, Frankowski, teraz idealna piłka do Mazura, Mazur, skończ to Mazur, będzie ciężko Mazur. Czy będzie bramka? Tak jest, trzy do trzech. Ja tutaj zrobiłem kolejną zmianę. Olkowski szedł, a wszedł Mazur, bo już tylko jego miałem z pomocników. No i on ratuje nam remis w tym spotkaniu. No naprawdę, co to dzisiaj w tym meczu się dzieje? Z trzy, trzy do zera, trzy do zera było, a nagle się zrobiło trzy do trzech. Dwa gole Jovanowicza i w dziewięćdziesiątej minucie Mazur. Frankowski tutaj, już myślałem, że po tej akcji yy, nic nie będzie z tej akcji, a tutaj jeszcze Mazur trochę złamał do środka, zmienił kąt, uderzył od razu, no i piłka wpada do siatki.
I Kopriwiec jeszcze się obudził na koniec. Jeszcze <laughs> mogliśmy to przegrać. A tak mamy remis trzy do trzech. I co to oznacza dla nas? Czy to jest mecz rewanżowy? Nie, będziemy musieli grać jeszcze dogrywkę. Oczywiście FIFA, widzę, już po swojemu sobie pozmieniała. E, oczywiście nie tak to miało wyglądać, więc FIFA czasami mnie rozbraja z tym swoim podejściem, bo tu Jovanowicz powinien być, to by, powinna być jego bramka. Ja Mazura zmieniłem e, tutaj. E, w ogóle mi cały, całe ustawienie mm, pozmieniało. Ja oczywiście włączyłem bardzo ofensywny, ale no to czemu mi tych zawodników tutaj pozmieniało do góry, do góry nogami ten skład cały. E, więc szybko to sobie ogarniemy, wrócimy do punktu wyjścia, tak jak, jak to było, no i walczymy o zwycięstwo w dogrywce. I akcja Pogoni. Przez ostatnie pięć minut tutaj tych w Fifie to nie mogłem wcale piłki zabrać mojemu rywalowi. Biegałem tylko od jednego do drugiego, wszystko naprawdę, ale to wszystko robiłem, żeby zabrać piłkę, ale oni po prostu grali tak szybko, że nic nie miałem do gadania. No i wychodzi na to, że tak miało być, że FIFA po prostu mi strzeli gola, a ja już byłem bezradny. No i bardzo ładnego jeszcze się od słupka piłka odbija i wpada do bramki i wychodzi na to, że odpadamy z Pucharu Polski, bo nic tutaj się już no, nie wydarzy, no bo co to jest koniec spotkania. Eee, jeszcze spróbujemy, ale to już nie było sensu. Sędzia oczywiście zagwizdał sobie koniec. No i po heroicznym comebacku doprowadziliśmy do dogrywki, w której niestety przegrywamy w ostatnich sekundach tego spotkania. Naprawdę walka była, ale Pogoń okazała się lepsza w tej dogrywce, więc uznajemy ich wyższość. Trudno się mówi, nic nie zrobimy, ale myślę, bardzo ciekawy mecz dzisiaj był i postawa Jovanowicza, Mazura, tych zmienników także na plus. Dobra, to będzie wszystko w tym odcinku. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Tu mówił Ghost. Na razie, cześć.